Otwieram pięćdziesiątą trzecią sesję Rady Gminy Klucze. Witam wszystkich uczestników dzisiejszych obrad, witam wszystkich pracowników Urzędu Gminy, wszystkich szanownych gości, panie i panów radnych, wszystkich obecnych na dzisiejszym spotkaniu oraz wszystkich tych, którzy będą śledzić nasze obrady za pomocą mediów. Obecnych nas, może tak, jeszcze zanim przejdę do listy obecności, to jeszcze powiem, że obecna sesja jest zwołana na podstawie paragrafu pięć ustęp trzy załącznika numer cztery do Statutu Rady Gminy Klucze uchwalonego uchwałą numer siedem przez pięćdziesiąt dwa przez zero trzy z dnia dwudziestego piątego lutego dwa tysiące trzynastego roku. Obecnych na sali obrad jest czternastu radnych. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że obrady są w pełni prawomocne. Zanim przedstawię porządek obrad, przedstawię jeszcze krótką informację. Wszystkich uczestników sesji Rady Gminy Klucze informujemy, iż obrady są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Transmisja obrad jest dostępna w sieci internet, natomiast nagrania archiwalne zamieszczone są na stronie internetowej b i p małopolska kropka p l. Szanowni Państwo, przedstawię teraz proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad i stwierdzenie praworządności obrad. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwał w sprawach. W sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Klucze na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. W sprawie zmiany uchwały numer pięćdziesiąt przez trzysta szesnaście przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Klucze z dnia trzynastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Klucze na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego trzeciego oraz uchwały w sprawie uchylenia uchwały numer trzydzieści dziewięć przez dwieście czterdzieści dwa przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Klucze dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla województwa małopolskiego. Punkt czwarty. Sprawy bieżące Rady. Punkt piąty. Zamknięcie obrad. Czy do przedstawionego przeze mnie porządku obrad ktoś z pań panów radnych ma jakieś uwagi lub chciałby zaproponować zmiany? Nie widzę, a więc będziemy stawiać propozycję porządku obrad pod głosowanie. Bardzo proszę o przygotowanie głosowania. Dziękuję. Kto z pań panów radnych jest za przyjęciem przedstawionego przeze mnie porządku obrad? Proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. I kto się wstrzyma? Proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Proszę wyświetlić wyniki głosowania. W głosowaniu udział brało czternastu radnych. czternastu radnych jest za przyjęciem porządku obrad. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty. Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do punktu trzeciego, podjęcie uchwał w sprawach, mam taki wniosek, ponieważ uchwały były procedowane na dziś, w dniu dzisiejszym na wspólnym posiedzeniu komisji, mam wniosek, o, żeby odstąpić od dodatkowego czytania tych uchwał na sesji. I stawiam ten wniosek pod głosowanie.
Bardzo proszę, kto z pań panów radnych jest za przyjęciem mojego wniosku? Proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto się wstrzymał? Proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Bardzo proszę o wyświetlić wyniki głosowania. W głosowaniu udział brało czternastu radnych. czternastu radnych było za przyjęciem mojego wniosku. Stwierdzam, że wniosek został przyjęty. I w związku z powyższym przechodzimy do punktu pierwszego i jako pierwsza uchwała jest to uchwała w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Klucze na dwa tysiące dwudziesty pierwszy i bardzo proszę w imieniu pana wójta, panią skarbnik o przedstawienie projektu.
Proszę Państwa, dochody budżetu na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok zwiększamy o milion dwieście dziewięćdziesiąt osiem tysięcy siedemset sześćdziesiąt sześć złotych i czterdzieści trzy grosze. Wydatki zmniejszamy o milion czterysta sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt dziewięć złotych i sześćdziesiąt groszy. Zwiększamy dochody w dziale siedemset pięćdziesiąt osiem, rozdziale siedemset pięćdziesiąt osiem zero jeden, część oświatowa subwencji ogólnej o kwotę siedemdziesiąt tysięcy dwieście jedenaście złotych. Otrzymaliśmy dwie subwencje, jedną na doposażenie publicznych szkół i placówek oświatowych i drugą na dofinansowanie kosztów związanych z wypłatą odpraw dla zwalnianych nauczycieli. W dziale osiemset jeden, rozdziale osiemset jeden zero jeden przenosimy kwotę czterysta siedemdziesiąt dwa tysiące złotych, zarówno po stronie dochodów, jak i wydatków z bieżących na majątkowe. Są to środki na rozwijanie szkolnej infrastruktury Laboratoria Przyszłości. W dziale osiemset pięćdziesiąt pięć, rozdziale osiemset pięćdziesiąt pięć trzynaście zwiększamy dochody i wydatki o tysiąc dwieście osiemdziesiąt cztery złote i pięć groszy. Jest to dotacja celowa na opłacenie składki na ubezpieczenie zdrowotne za osoby pobierające niektóre świadczenia rodzinne. Zmniejszamy w dziale sześćset, rozdziale sześćset trzynaście o dwadzieścia pięć tysięcy złotych pomoc finansową dla województwa małopolskiego na opracowanie dokumentacji projektowej obwodnicy Klucz w związku z brakiem wydania decyzji środowiskowej na realizację tego zadania i kwotę tę przenosimy do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zwiększamy w rozdziale siedemset pięćdziesiąt dwadzieścia dwa środki o trzydzieści pięć tysięcy złotych na wypłatę diet. W dziale dziewięćset dwadzieścia sześć, rozdziale dziewięćset dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt pięć zwiększamy dochody o milion złotych w związku z otrzymanym od wojewody małopolskiego pismem informującym o zwiększeniu dotacji celowej z przeznaczeniem na dofinansowanie realizacji zadania budowa hali sportowej przy Szkole Podstawowej w Kluczach.
Zmniejszamy w rozdziale sześćset trzydzieści zero trzy wydatki na realizację zadania utworzenie pętli rowerowych o sześćset tysięcy trzysta osiemdziesiąt cztery złote i pięćdziesiąt osiem groszy i o tę samą kwotę zwiększamy w wieloletniej prognozie finansowej zadanie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I podobna sytuacja w rozdziale siedemset dziesięć dziewięćdziesiąt pięć, dostosowanie budynku starej gminy do potrzeb społecznych wraz z modernizacją parku w Kluczach o czterysta trzynaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych i sześćdziesiąt pięć groszy zmniejszamy budżet tegoroczny i przenosimy tę kwotę na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I otwieramy dyskusję nad projektem uchwały. Bardzo proszę, kto z pań panów radnych chciał zabrać głos w dyskusji? Nie ma głosu w dyskusji. Uchwała była omawiana w dniu dzisiejszym na wspólnym posiedzeniu komisji. Uzyskała pozytywną opinię. Skoro nie ma głosu w dyskusji, to zamykamy dyskusję i przechodzimy do głosowania. Bardzo proszę o przygotowanie głosowania. Dziękuję. Kto z pań panów radnych jest za przyjęciem uchwały numer pięćdziesiąt trzy przez trzysta trzydzieści jeden przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Klucze z dnia trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Klucze na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok? Proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny, proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. I kto się wstrzymał, proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Bardzo proszę o wyświetlić wyniki głosowania. W głosowaniu udział brało czternastu radnych. czternastu radnych jest za przyjęciem projektu uchwały. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały. Jest to uchwała w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej i bardzo proszę tutaj również panią skarbnik o krótkie wprowadzenie.
W załączniku numer jeden w wieloletniej prognozie finansowej wprowadzamy zmiany w celu uzyskania zgodności z przed chwilą procedowanymi zmianami w uchwale budżetowej na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. W załączniku numer dwa w wykazie przedsięwzięć również w związku z przed chwilą uchwalonymi zmianami mamy, dokonujemy zmian limitów wydatków w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, dwudziestym drugim i aktualizujemy limity zobowiązań. W punkcie jeden jeden dwa sześć utworzenie pętli rowerowych, w punkcie jeden jeden dwa jedenaście dostosowanie budynku starej gminy do potrzeb społecznych, w punkcie jeden trzy jeden dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy przyłączenia do sieci dystrybucyjnej zmniejszamy limity wydatków i limity zobowiązań do kwoty zero złotych. W punkcie jeden trzy dwa pięć budowa hali sportowej przy szkole podstawowej w Kluczach, jeden trzy dwa siedem modernizacja energetyczna obiektów publicznych w miejscowościach Ryczówek i Cieślin. W punkcie jeden trzy dwa dwanaście adaptacja dworku Dietla do nowych funkcji społecznych i w punkcie jeden trzy dwa trzynaście dostosowanie budynku starej gminy do potrzeb wraz z modernizacją parku w Kluczach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Bardzo proszę, kto chciał zabrać głos w sprawie tego projektu uchwały? Nie ma głosu w dyskusji. A więc zamykamy dyskusję. Uchwała była również omawiana w dniu dzisiejszym, zyskała pozytywną opinię wspólnych komisji. I bardzo proszę o przygotowanie głosowania. Dziękuję. Kto z pań panów radnych jest za przyjęciem uchwały nr pięćdziesiąt trzy przez trzysta trzydzieści dwa przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Klucze z dnia trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie zmiany uchwały nr pięćdziesiąt przez trzysta szesnaście przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Klucze z dnia trzynastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Klucze na lata dwa tysiące dwadzieścia jeden do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny, proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto się wstrzymał, proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. I bardzo proszę wyświetlić wyniki głosowania. W głosowaniu udział brało czternastu radnych. czternastu radnych było za przyjęciem projektu uchwały. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Dziękuję i przechodzimy do kolejnego projektu uchwały. Jest to uchwała w sprawie zmiany uchwały nr trzydzieści dziewięć przez dwieście czterdzieści dwa przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Klucze w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla województwa małopolskiego. I tutaj może poproszę pana sekretarza o dwa słówka.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, Zarząd Dróg Wojewódzkich w Krakowie zwrócił się do nas z pismem z prośbą o przesunięcie środków na realizację zadania opracowanie dokumentacji projektowej obwodnicy Klucz. My powzięliśmy informację, że wynika to z faktu ustalania jeszcze warunków między Zarządem Dróg Wojewódzkim a Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska i organ, jaki jest, jakim jest wójt gminy Klucze, który jest odpowiedzialny za wydanie decyzji środowiskowej, czeka na wypracowanie stanowiska i, i ewentualne ujęcie tego, co zostanie uzgodnione pomiędzy Z D W a R D osiem. Będzie to uwzględnione w decyzji środowiskowej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu sekretarzowi i otwieramy dyskusję nad projektem uchwały. Bardzo proszę, kto w sprawie tego projektu uchwały chciał zabrać głos? Nie widzę głosu w dyskusji, a więc zamykamy dyskusję i przechodzimy do głosowania. Bardzo proszę przygotować głosowanie. Kto z pań panów radnych jest za przyjęciem uchwały nr pięćdziesiąt trzy przez trzysta trzydzieści trzy przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Klucze z dnia trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchylenia uchwały nr trzydzieści dziewięć przez dwieście czterdzieści dwa przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Klucze z dnia dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla województwa małopolskiego? Proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki.
Kto jest przeciwny, proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. I kto się wstrzymał, proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. I bardzo proszę wyświetlić wyniki głosowania. Dziękuję. W głosowaniu udział brało czternastu radnych. czternastu radnych jest za przyjęciem projektu uchwały. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, i tym samym zakończyliśmy procedowanie porządku obrad w punkcie trzecim. Przechodzimy do punktu czwartego, sprawy bieżące Rady. Czy w punkcie czwartym ktoś z Pań i Panów Radnych chciał zabrać głos? Bardzo proszę, Pan Radny Marian Knap.
Panie Przewodniczący, ja do pana Jarosława. Pierwsza, dwie takie krótkie sprawy, mianowicie pierwsza sprawa to zamontowanie dodatkowego oświetlenia ulicznego przy vis-a-vis przystanku w Kolbarku, a druga sprawa, bardzo bym prosił o wykonanie tablicy z numerem posesji, na której znajduje się w tej chwili świetlica w Zalesiu Golczowskim. Tam ludzie, którzy no, na różne rzeczy tam przyjeżdżają i tak dalej, nie wiedzą, który to jest budynek numer trzydzieści na ulicy Głównej. Bardzo proszę o wykonanie takiego napisu czy informacyjnej tablicy, która by pomogła ludziom we właściwe miejsce dojść. Dziękuję. Tyle.
Dziękuję bardzo. Rozumiem, że przekazana sprawa zostanie do Pana Wójta. Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z radnych chciał zabrać głos w punkcie czwartym? Bardzo proszę, Pan Sebastian Sierka.
Ja tylko króciutko, szanowni Państwo. Panie sekretarzu, ja tylko dla przypomnienia, bo nie tak dawno jak na ostatniej sesji mówiliśmy o przejściach dla pieszych, o niebezpiecznych, o niebezpiecznych przejściach dla pieszych. Zaraz po tym, bardzo niedawno, w zasadzie chyba tydzień temu, może nawet nie, doszło do wypadku, do potrącenia pieszego na osadzie. E, także bardzo bym prosił, e, ponawiam wniosek o e, odnowienie przejść dla pieszych i, i dobre doświetlenie ich przede wszystkim. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś chciał zabrać głos w punkcie czwartym? Nie widzę. Skoro nie ma już więcej głosów, skoro nie ma więcej głosów w punkcie czwartym, przechodzimy do punktu piątego. Szanowni Państwo, zamykam pięćdziesiątą trzecią sesję Rady Gminy Klucze. Dziękuję wszystkim za udział w obradach. Dziękuję bardzo.